Ej! Tak to nie robimy. Tak to nieładnie. Repairal. Repairal. dziewięćset dwie osoby.
Ej, już nie beta testy.
Ej, dobra, odpalę się na innym streamie.
Nie, dobra, odpaliłem się nowy.
Na innym koncie się odpalę.
No to odpal się na innym koncie.
Jednak wyłączam tylko streama i odpalam na innym.
To odpal się na innym.
Na tamte flary będę miał. Kurde, nie jestem zalogowany. Muszę się zalogować.
To się zaloguj. Ej, kit są hity, co nie gadają, że są gówniane kity? O, ktoś go zabił. Trzeba umieć się bić. Ej, dobra, się wywaliłem za zero jak bocian. Pierwsza śmierć, nie? TikTok mode.
Dobra, skanuję kod Q R.
Ej, czemu chłopowie usuwa rangę?
Nie wiem.
Dobra. Ja zapomniałem, że mam streama, nie? A już do mnie piszą. Zaraz wam... Czekaj, bo muszę sobie odpalić jeszcze na, na tym. Siema, pamiętasz mnie, ja to Szarski, czemu nie odpisuję z D C? Bo nie mam z sobą D M-ów chyba otwartych. Eee... Chyba że pisałeś do mnie, ale no, nikt do mnie nie pisał, każdemu odpisuję. Ja akurat każdemu odpisuję, kto do mnie pisze. Pisałem, musiałeś mnie chyba usunąć, wątpię. Czekaj. Już się nie będzie usuwać. Kupi, B T W na anarchię wróciłem i bałwanka kupiłem, no to git, nie? To chyba git.
Ej, bo mi się telefon pali.
To kup telefon. Nie, dobra, żółty totem zakładam, nie mocny ja jestem. Nie, dobra, założyłem ref, Coxa zamiast refa, ja P D D. Mocne. Będę musiał naprawić te litry, ale to już po streamku ogarnę. Ja w ogóle u Xaviera mam moda, no to git chyba, nie?
Zalogowało.
Co? Zalogowało cię?
U mnie.
No to chyba mocno. Nie, dobra, dwóch mnie biją. Dobra, czekajcie, ja muszę ogarnąć, co się dzieje, nie? Wait. Bo ja mam coś włączonego i mi laguje. Co ja mam włączonego? To mogę wy... To mam włączone, to, to, to. Teamsa mogę wywalić, Nvidia mogę wywalić. W ogóle tego Teamsa to muszę odinstalować. Ej, dobra, skończyłem się na TikToku też. Chciało dwie osoby, nie? Mocno. D C TikTok, dwieście osób.
Dobra, zacznij transmisję. Mamy. Mam streama.
Za dwieście osób i klucze. Każdy to jest na streamku niech bija. I P Challenge Tryb Meister F F A.
Ej, bo piętnaście róż muszę dostać.
A masz te? O, i mam lepszego kompa teraz, ja mam to jest...
Otrzymaj trzydzieści polubień. To trzydzieści tapów. Każdy musi tapować. Prowadź live przez jeden dzień. Kurde. Może ciężko się trafiło. Otrzymaj jedno polubienie, otrzymaj jeden komentarz. Ej, proste są te misje na początku.
No na początku są proste. Ale zostawcie mnie.
Fajerwerki, mam fajerwerki, dobra.
Nie róbcie mi nic, nie róbcie mi nic, halo.
Udostępnij swoją transmisję.
Bratu udostępnia swoją transmisję mocno.
Kurwy synu. osiemset osiemdziesiąt.
Ej, dobra, muszę sobie na, Nedeseta zrobić.
Dobra, zareklamowałem się.
Mocno.
A, tutaj się linków wysłać nie da.
Da się. Przecież wysłało cię linka, debilu.
A może się da. Wesoło, ale kolorowe się zrobiło. Witam miod. jeden, dwa, trzy, cztery. Miód jeden, dwa. Jedną misję mam wykonaną, jest! Drugą misję. Ej, tapujcie wszyscy, bo ja muszę jak najwięcej misji wykonać dzisiaj. E, prowadź live przez trzydzieści minut codziennie przez dwa dni w tym.
Chcesz sobie na Majsterze?
W tym nie wiem, co napiszę. Dobra, idę dropować Steve'ów.
To idź.
Steve padać. Ej, Netherite pada.
Ej, ja padam jednak.
Ja też padłem.
Ej! Jezus, uciekłem. Generatorów się podobno niszczyć nie da.
Jak się nie da generatorów niszczyć, jak się da.
Dla szefa będę tapować, no i Sigma.
Przecież kopią normalnie generator, o co mi chodzi?
Ej, Elka mi padła!
<laughs> No to kup Elkę.
Ej! Jak ci mam kupić Elkę?
No, skita odbierz.
Jezu, kto robi ten serwer?
Ja. Jakiś problem?
Elka pada w przeleceniu chwili. Co ty zrobiłeś?
Mogę zaraz za... Mogę zablokować, żeby Elka nie... ten...
Czy ona ma się niszczyć, ale nie w sekundę.
No to beka z ciebie, to zaraz zablokuję, że...
Ja zdążę polecieć do strefy bez Elki z powrotem już... No.
To chyba to.
Będą kiedy nadasz W P L N za topkę? Nie wiem jeszcze. Jeszcze nie wiem, kiedy nadam.
A, bo to po pięć...
Zapomniałem w sumie o tym.
A, bo to po pięć użyć zabiera, zapomniałem tego naprawić.
No. Ja zdążę polecieć do strefy bez Elki z powrotem i już nie mam Elki.
Bo ja, bo... Bo na beta testach tak miało być. W sensie na nagrywkach tak miało być.
Czemu? Czemu tak miało być?
Bo...
Ale nikt nie dostał. Jest niemożliwe, że ktoś dostał, bo nikomu nie nadawałem.
Ale co?
A demon zawsze z nadaniem pisze do mnie. Witam pięć osób. Na streamie.
Ale co? Co nie nadałeś?
No W P L N-ów. Ej, zobaczę, czy mam flary na tym koncie. Sobie stanę na bok.
Wątpię.
Jak mam flarę, to użyję. No ziomek mi poczekalnie i dostał? A od kogo dostał?
Kto do mnie dzwoni? Nie wychodzę na dwór. Ciągnijcie się ode mnie, fiutaski. Ej, dobra.
Od kogo dostał? To się dowiem w sumie. Nie, nie mówił, że mi powiedział demonkowi minęło trzydzieści minut i dostał? Nadasz kiedyś rangę? No za co rangę mam nadać? Za co mam nadać rangę? Obóz twórców? Jak się sprawdza, czy się ma flary na TikToku?
Obóz twórców i tam masz flarę, klikasz w flary i zobacz, czy masz.
To chyba nie mam.
To chyba nie masz.
Eee, konkurs na Chunka? Będą kejale? Będą kejale. A odnośnie tego konkursu na Chunka, no to później ogarnę. Później ogarnę. Później to ogarnę, tylko teraz stream to robię. To serwer Java? To serwer Java.
Ej, dobra, Xavier mnie zabił, Xavier mnie zabił, co za noob.
Bedrocka nie można.
Ej, zrobiłbym restart i bym, na...
Chodźmy zrobić no.
i bym naprawił ten, te.
Nie no, wywalone już w T L K teraz. Żeby nie restartować.
W ogóle słychać mnie na tym streamie?
Klan załóż.
Słychać mnie.
Kurde, czemu te klany takie krótkie muszą być?
Live, uh... Bo muszą być takie.
Jakiś Katixik ma streama.
No jakieś Katixi.
Co to za nyny? Jakbyś mógł to dzisiaj te topki ogarnąć, bym wdzięczny miłego streama. Pozdro, siema. Hello. I witam sześć osób na streamie.
Yo, Bogol.
Bogol.
Brat jest lepszy chyba.
Ej, bo M S się kończy, sto pięćdziesiąt osób.
No bo nie promujesz.
Tu, tu, tu. Ej, chodź, zrobimy klan.
Ja z tobą? Przecież się nubaczek jesteś. D C zobacz.
Założyłem klan Nynyny. Chce ktoś klanu?
Dobra, zaraz, zaraz demonkę na M S A biorę.
Katix, zaprosiłem cię do klanu.
No poczekaj.
Chce ktoś jeszcze do klanu?
Klan dołącz N N N.
Coś bus jest.
Dołączyłem.
I jest, mamy. Pierwszą osobę w klanie mamy.
No name, tak zwane.
No tak. Przecież takie znaczenie tego klanu.
W sensie, ty jesteś no name, ja nie jestem.
Dzięki za psika. Ej, właśnie możecie obserwować w sumie. Kto jeszcze nie ma psika, niech da. Lecimy na strefę bezelek?
Ej, dobra, ja mam pomysł, przecież ja teraz zrobiłem tak, że miecz więcej zadaje. Ja sobie miecz ulepszam. Ja zapomniałem kopać.
Nie, dobra, we dwójkę będą bić. Mnie dodaj miodek, już cię dodaję. Zaprosiłem cię do klanu. A skąd kilo wziąć w ogóle, Katix? Bo w kicie nie ma.
Co?
Skąd kilo mam niby wziąć?
Co wziąć? No jest w kicie kilof.
Kilo. Gdzie niby?
No jest. Ty to chyba ślepy jesteś.
Czekaj, albo jestem ślepy, albo nie ma.
Nie, dobra, pok...
A co tu jest?
No ty jesteś opie, nie wiem. Głupi czy głupszy? Bo nie wiem.
Pierwszy raz jestem na tym mesie.
Mocno, nie? Ten nas wygląda tak, w sensie takie same kity są jak na starym.
Eee,
Tylko że zmieniony jest, jest set.
to...
Dobra, ile mam mamony? sto sześćdziesiąt cztery. Ej, bije mnie. Tak jak ci był tomu. Ej, czemu mi cofa kobłęby? Pobugowane to jest.
Nie wiem, czemu ci cofa kobłęby.
No właśnie nie wiem, czemu mi cofa kobłęby i czemu mi się kilof już zniszczył.
<laughs> Nie wiem, bo ten kilof jest rozwalony.
Kto robi ten serwer?
Xavier robił, Xavier robił kilofy.
Aha. Ale on ma breaking normalnie, więc to jest twoja wina już.
D C zobacz. No widziałem, widzę D C K. Ej, dobra, robię restart serwera, poczekaj.
Nie rób restartu.
Robię restart, bo jestem Sigmą. Ej, goro, ej, gorąco mi.
Ej. Julianek tu jest. Ty uleps. Wykaszuję? Raz ulepszyłem chyba.
Gdzie jest Intelka? Dawaj mi Intelkę.
No raz ulepszyłem. Siema Olielo. Dzięki za psika. Dzięki za psika.
Ja zaraz, czekaj, ja zaraz odpalę streama, bo muszę poprawiać rzeczy.
Aha. Gejowe.